Witam Was serdecznie. Znajdujemy się dzisiaj we wsi Ostrówek w powiecie wieluńskim, w województwie łódzkim. Dzisiaj pokażę Wam cmentarz ewangelicki, który się tu znajduje. I jest on otoczony tym płotem. Tu jego lokalizacja na mapie. I zaraz pokażę Wam, co zachowało się w środku. Jak widać, jest to bardzo trudno dostępny teren. Znalazłem w internecie jakiś artykuł, z którego wynikało, że teren cmentarza był sprzątany przez uczniów z lokalnego gimnazjum. Ale jako że gimnazjów już nie ma, to być może z tego powodu teren wygląda jak wygląda. Tu jest kawałek nagrobka. Widzimy kawałek metalowego Jezusa. Tu z nad liści wystają kolejne krzyże. Tu kawałek grobu. Dalej kolejne mogiły. Ale niestety obawiam się, że ze względu na bardzo kiepski stan zachowania tego miejsca niewiele dam radę tu pokazać. Cmentarz podobno powstał na przełomie osiemnastego i dziewiętnastego wieku. Był używany do drugiej wojny światowej. Ale dziś miejsce to wygląda fatalnie. Zupełnie nie przypomina tego, co widziałem na zdjęciach w internecie. Na pewno wymagałoby, żeby ktoś o nie zadbał, żeby dało się tędy swobodnie przejść. Tu widzimy z krajem jest kawałek wydeptany, ale żeby wejść gdziekolwiek głębiej, trzeba się przedzierać przez straszne chaszcze. Tam w oddali widać jeszcze nagrobek. Tu między tymi dwoma drzewami jest kolejny. I tu już róg cmentarza. Postaram się wejść jeszcze kawałek głębiej, ale to, co tu rośnie, jest strasznie kujące, przez co bardzo trudno poruszać się po tym terenie. O, tu widzimy przewrócony nagrobek. Tam o drzewo oparte kolejne. Trochę większe.
I tutaj jeszcze od tej strony uda mi się dotrzeć do ostatnich, które w tych krzakach wypatrzyłem. Tu jeden ze złamanym krzyżem, tam drugi trochę wyższy, ale nie bardzo widzę, którędy do niego można podejść. Szkoda, że tak to miejsce wygląda, zwłaszcza że, tak jak mówię, widziałem, że odbywały się tu jakieś prace porządkowe, ale na pewno nie działo się to podczas w ciągu ostatnich kilku lat i przez to wygląda to jak wygląda. Więc dzisiaj taki krótszy odcinek. Polecam, w opisie będzie link, popatrzeć na zdjęcia, jak miejsce to prezentowało się, gdy jeszcze nie było tu, gdy nie było tutaj tyle krzaków. I trzymam kciuki, że ktoś z okolicy podejmie się uporządkowania tego cmentarza, jak i samej drogi do niego, bo też jest w bardzo kiepskim stanie. Tak jeszcze prezentuje się brama. Tam pozostałości jakichś uschniętych tui. Być może miała jakoś służyć zagospodarowaniu tego miejsca. Stąd można powiedzieć, że widać, że na środku jest takie charakterystyczne wzniesienie, więc pewnie dlatego miejsce to zostało wybrane na cmentarz. No i ogrodzenie jest zachowane do dzisiaj. Aczkolwiek nie wiem, czy było oryginalne. Tak więc z Ostrówka to wszystko. Dzięki wielkie za oglądanie i zapraszam na kolejne moje filmy.